Dzień dobry, moje nazwisko Wiesław Kozłowski. Znacie mnie, upubliczniam dowody na przestępstwa funkcjonariuszy publicznym na kanale, na moim kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan oraz stronie facebookowej Funkcjonariusz Publiczny Ponad Prawem. To jest druga część rozmowy z moją y, rozmówczynią. Y, przedstaw się może.
Y, nazywam się y, Brygida Adamska,
I teraz tak, skończyliśmy pierwszą część na, na tym, że zakończyła się sprawa i odebrano y, y, pani Brygidzie y, dziecko. To był styczeń dwa tysiące siedemnastego i świeżo y, po tej sprawie była rozmowa z adwokatem y, po, i, i pani zadała pytanie o odwołanie.
która tak, i, i
Tak krótko proszę powiedzieć, co, co się działo.
po tym jak mi powiedzieli, że zabierają mi dziecko, zapytałam prawniczkę, yy, że, że tak tego nie zostawię, że, mus, że ja chcę się odwołać. A, a prawniczka do mnie mówi, pani już się nie może odwołać. Ja mówię, nie, <laughs> ja się nie mogę odwołać, już to w pani, to, w to już pani nie uwierzę. A, a ona do mnie, to jeżeli pani się chce odwołać, to powiem pani, że ma pani dwadzieścia osiem dni. To już mogę się odwołać. A no dobrze. I tylko jeszcze spytałam, y, czy mogłaby pani powiedzieć, y, jak to zrobić, y, czy mogła pani mi w tym pomóc. Ona mówi, nie, to przykro mi, ale to już pani musi y, sobie sama znaleźć, kto pani w tym pomoże.
I później się okazało, że to w końcu było siedem dni, czyli kłamała.
Tak, ale powiem właśnie, że wtedy y, zaczęłam szukać y, kancelarii prawnej, która mi w tym pomoże, żeby się odwołać oczywiście od tego y, wyroku, że zabierają mi dziecko.
Inny radca prawna dostrzegł sprzeczność, tak?
Tak, dzwoniłam, dzwoniłam bardzo y, przez, jed, przez dwa, trzy dni i na trzeci dzień y, dopiero udało mi się, kto chciał mi pomóc i zaznajomić się z dokumentacją, y, jak, jakby to, jakby, y, y, jak się, jakby się odwołać, to musiał się zapoznać z moimi dokumentami.
To o tym chcesz powiedzieć. Mhm. I dostrzegł sprzeczność interesów, tak?
I y, to był radca prawny, który dostrzegł w dokumentacji, Pani Brygido, tam dostrzegłem, jest bardzo, bardzo dobry argument, od, żeby się odwołać. W ogóle jest bardzo dużo argumentów, żeby się odwołać od, od tego, ale argument y, najważniejszy jest taki, że dostrzegłem, że są sprzeczność interesów.
I co? I doszło do, do złożenia.
Że moja kancelaria prawna, która, która miała mi pomóc y, y, W sprawie, żeby nie zabrali mi dziecka, pracowała dla pani Social Service, była tą samą firmą, co Social Service.
Współpracowała. I doszło do złożenia, tak, odwołania.
Tak, y, y, ja wspomniałam, że, że prawniczka mi w sądzie powiedziała, że mam dwadzieścia osiem dni na to, a ten pan mówi, tam wystawiony przez sędziego jest y, ten dokument, jedna kartka papieru, czy tam, y, że od tego można się y, odwołać. Ta, tam sędzia y, dał siedem dni, że mogę się tylko odwołać.
Czyli, czyli kłamstwo.
Nie, nie tak jak jest y, standardowo dwadzieścia osiem dni od, od takiej decyzji y, orderu.
Dobrze, i teraz, y, czyli był skrócony ten i adwokat na pewno wiedziała o tym, a powiedziała nieprawdę.
I pa, ten pan, ten, ten pan doradca prawny powiedział, że wie pani co, jutro mija termin, więc pisał całą do północy.
I teraz chciałem przejść y, szybko. Mhm. Ale to dobrze.
Samego rana następnego dnia pojechałam do sądu i złożyłam w terminie odwołanie.
No dobrze, udało się y, odwołać
Odwołanie zostało przyjęte i przekazali, y, sąd w Chertsford y, przesłał dokumenty, bo odwołanie zostało przyjęte do High Court.
do High Court. I teraz zaraz. I sprawą się zajęła Marta y, Ruszewska, prawnik, przyjęła sprawę i ja może o tym teraz ja powiem, że y, po trzech miesiącach braku reakcji prawnika po prostu umorzono tą...
Dobrze. Bo co miesiąc, y, każdego prawie dnia dopytywałam się, bo ta pani, jak, jak po raz, w pierwszy dzień jak spotkałam się,
No tak, ale chcę powiedzieć, umorzono tą sprawę, bo, bo, bo nie było reakcji.
tak, w pierwszy dzień spotkałam się z, tą, z panią Martą Ruszewską, a pani Marta Ruszewska powiedziała, że następnego dnia już powiadomi High Court, że ma moją sprawę i się zajmuje, żeby się odwołać od tego.
Był czas trzy miesiące odwołania. I teraz pojawia się,
Zbywała mnie trzy miesiące, ciągle coś wymyślała, nie odbierała telefonów. Raz w tygodniu jeden telefon odbierała, na maile nie odpisywała i po trzech miesiącach, jak już powiedziałam, że do niej przyjeżdżam, chcę przyjechać, powiedziała, że, już, że pani powie, że, że barister podjął decyzję, że nie możemy pomóc pani, bo nie widzi szansy odwołania.
okazało się, że czas minął. Dobrze, też krótko wyjaśnię, o co chodzi, no bo, bo to po prostu zostało przekazane do High Court, no bo to z urzędu idzie, że wiadomo, że ma czas na odwołanie trzy miesiące, ale że yy, prawnik prawdopodobnie, przynajmniej tak Brygida twierdzi, że prawnik po prostu nie, specjalnie nie, nie, nie dał żadnej reakcji, celowo przetrzymał, po prostu zamknięto, a Brygida nie wiedziała o tym, że jest czas trzy miesiące.
Czyli no celowo przetrzymała,
Myślała, że po prostu już sprawa się będzie toczyć.
bo barister fałszywie napisał w decyzji, że, znaczy jego, o jego odczuciu, że nie ma, nie widzi szansy odwołania, a szansa odwołania była i była przyjęta później.
I, i teraz, no i dobrze, i teraz następnie w tej całej sprawie pojawia się, bo, bo ja głównie działam w środowisku walczącym z izolowaniem dzieci od rodziców, czyli u nas jest taką słynną, niechlubną postać, mało pozytywną, pan Rutkowski.
Sędzia potwierdził to, że
I tutaj pojawia się tak samo pan Rutkowski u pani Brygidy. I teraz, teraz właśnie o tym powiemy, że pani Brygida poprosiła o pomoc jakąś zadziałania Rutkowskiego.
Tak, i pan, pan Rutkowski powiedział, tak pani Brygido, pomożemy pani y, odzyskać y, synka, dziecko.
Dziecko, dziecko, tak? I przekazał, że on brał pieniądze, ale głównie zajmował się sprawą pan Rewiński, dziennikarz.
Tak, y, pan Rewiński przyjeżdżał i pobierał, ja, ja tak.
To jest dziennikarz, tak? Dziennikarz.
Y, pan y, Rutkowski spotykał się tylko w Polsce ze mną i omawiał różne rzeczy, a do Anglii, czy rozprawa, czy cokolwiek też omówić, wysyłał swoją prawą rękę, tak powiedział, żeby dał najlepszego człowieka, pana Roberta Rowińskiego, który przyjeżdża do Wielkiej Brytanii i nawet, żeby uczestniczyć w sądach.
A do Anglii... I przepraszam, Brygida, przerwę ci tego, bo, bo trochę zależy mi na czasie, bo jadę dzisiaj do Krakowa z powrotem za chwilę i dlatego tak na szybko trochę. I chodzi mi o to, że teraz y, dam komentarz, że y, pan Rewiński nagrał taki niefortunny trochę film y, z panią Brygidą, to tak, bo on ją, głównie chodzi o to, że pani Brygida mówi, że, y, że on namawiał do, do tego, że y, żeby po prostu zalegalizować tą adopcję, tak?
Tak, on, y, ja w, w tamtym czasie y, cały czas myślałam, że pan Rutkowski mi y, y, pomaga, y, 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 oczywiście drogą sądową, prawną, odzyskać synka, a robili wszystko, żeby doszło do adopcji.
Żeby po prostu tylko wywalczyć adopcję w Polsce. Żeby była adopcja.
Tak, to się zgadza.
Tak, i, i teraz tak, i, i pan Rewiński jedynie też y, dał komentarz, bo tu się pojawia y, konsul, pani, y, y, pani konsul
Ma, mam na to oczywiście dowody. Tak, że... Bo, bo w tym czasie, jak y, powiedzieli, że zabierają mi dziecko w styczniu, ja też, ja też y, wybrałam się do konsulu, do ambasady, bo ktoś wspomniał w sądzie, y, sędzia zapytał, czy ambasada została za, zawiadomiona o tym, o tym dzisiejszym, a, a wtedy ja zrozumiałam, że ambasada, więc jak powiedzieli mi, że zabierają dziecko, poleciałam szybko do ambasady.
i ostrzegał przed tym konsulem, tak? Mhm.
To było już następnego dnia, następnego czy dwa dni później.
Mhm. I, I ten pan Rewiński podobno mówiłaś, że, że miał ci powiedzieć, ostrzegał cię przed konsul, że ma z nią złe doświadczenia, tak?
Tak, bo, bo pan y, Rewiński jak przyjechał do mnie do Wielkiej Brytanii, powiedział, pani Brygido, te, y, trzeba znaleźć, y, trzeba znaleźć pani prawnika, więc jedź, pojechaliśmy do konsulu, tam y, przyna, y, przy, przyjęła nas pani konsul, pani Wasilewska Renata Mazur i, i, i weszłam na rozmowę, udało nam się rozmawiać i pan Rewiński Robert
No,
Yy, od razu mnie ostrzegł, że miał z tą panią do czynienia już parę lat temu i, yy, i miał yy, złe doświadczenia, tak.
Złe doświadczenie. Ale mówiła, że trochę wyszło takie na lewicowość, że...
Ale wyszło tak, że pan yy, Rewiński był bardzo miły do pani konsul i udało się, yy, udało się, yy, że pani konsul yy, dała mi yy, kancelarię prawną panią yy, Konarzewską, aby, aby mi pomogła w dalszych yy, odzyskiwaniu dziecka.
I teraz tak, i w tym momencie, bo też pani poprosiła o pomoc y, pana Potularskiego, tak?
Tak, pan Porturalski z Wolnego Społeczeństwa organizacji też cały czas yy,
Potularski? Po, Potularski. Tak. I on ostrzegał znowu kolei przed tą y, prawnik Konarzewską, która została y, wylansowana, znaczy zaproponowana przez konsulat.
bardzo powiedział yy, pani Brygido, yy, pani Konarzewska panią porzuci przed samą yy, rozprawą adopcyjną, żeby pani zabrali dziecko.
I tu się pojawiło tak, że poprosiłaś y, o aplikację, y, y, żeby, żeby siostra z mężem. Y,
Tak, panią Konarzewską poprosiłam y, też, jak tam przyjechałam tylko jednorazowo, jak już y, wzięła moją sprawę, y, żeby poprosiłam, żeby y, aplikacja mi też pomogła, y, żeby moja y, rodzina, czyli moja siostra z mężem mogli, y, do, dopóki to, y, żeby mogli przejąć opiekę, rodzina zastępcza na przykład, żeby mogła później w Polsce, zanim sędzia mi nie odda dziecka, oni mieli pod opieką moje dziecko. Pani Konarzewska zareagowała, mi za to konsul nie płaci, to jak mam pani, ja pani w tym nie pomogę, bo przecież mi za to nie płacą.
mm, mm,
A ja mówię, to ja pani tylko proszę to bardzo zrobić, bo bardzo proszę mi pomóc w tym, bo bardzo chcą y, pomóc mi, y, żeby mi dziecka nie, nie ukradli.
mm,
Więc y, poprosiłam, że ja zapłacę ze, ze swoich pieniędzy, tylko proszę mi pomóc w tej aplikacji złożyć. Ona uciekła. Powiedziała, że nie, bo była bardzo, ba, krzyczała do mnie ta pani y, Konarzewska.
mhm. Dobrze, i teraz chciałem Cię krótko, teraz chciałem Cię krótko, żebyś w kilku zdaniach między styczniem dwa tysiące siedemnastego a do rozprawy, po prostu do rozprawy adopcyjnej, bo tu się pojawia, że już wiedziałaś, że będzie sprawa adopcyjna.
Y, ta, y,
I jak wyglądały Twoje kontakty z dzieckiem? Tak w skrócie po prostu, że...
jak powiedzieli mi właśnie w styczniu dwa tysiące siedemnastym, że mi zabierają dziecko, y, poszłam, y, to był już piątek, y, czy tam czwartek, y, zaraz następnego dnia, y,
Bo przepraszam, wtrącę, że tam ważne jest, że w styczniu pozbawili Cię praw, tylko Z, z, z prawem tak samo, że mogłaś mieć tylko prawo informacyjne medyczne, tak?
tak, też w styczniu, Z chwilą zrobienia tego orderu, także jeżeli by mojemu synkowi się coś stało, to, to mam prawo być powiadomiona, że, że na przykład przebywa w szpitalu.
Dobrze? Tak. I to były tak jakby ustalono końcowe kontakty.
Znaczy i jeszcze, jak też mi powiedzieli, że zabierają mi dziecko, panie socjalne dały mi tylko na kartce pięć spotkań że i to będą ostatnie moje kontakty.
Kontaktów.
I ja już piąty kontakt, już nie wiedziałam, co mam robić, żeby chociażby się widywać z dzieckiem, bo dalej oczywiście nie, nigdy bym w życiu nie odpuściła, żeby, żeby walczyć, żeby mi oddali dziecko, bo co to, co, co oni zrobili.
Dobry. Mhm, mhm.
Ale pięć kontaktów i, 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 i za, za trzy tygodnie prawniczka do mnie dzwoni, pani Marta Ruszewska właśnie wtedy, że pani Brygido, pani, ma, pani zorganizowała, pani Social Service zorganizowali pani jeszcze y, pożegnalne tak zwane y,
Mhm. Spotkanie.
spotkanie z synkiem. A tylko po to, wiecie Państwo dlaczego? Y, że ja się byłam szczęśliwa, że... <laughs> Ale tutaj wiedziałam już, że znów jakiś podstęp. Pojechałam na kontakt z dzieckiem, yy, skończył się kontakt, ale zawsze każdy, każdy kontakt przez ten cały rok, czy ten pół roku, który się odbywał z moim yy, dzieckiem, nigdy nie było okno yy, od pokoju na oścież otwarte i drzwi, jak, jak już skończyło się nasze spotkanie, było jeszcze drzwi na oścież otwarte, a później już
Czyli sugerujesz, że tak jakby, żebyś próbowała porwać, tak?
oni mnie zaprosili, którego już nie miałam i żadnego kontaktu, to zrobili to prowokację, żebym, jakbym tylko wyszła, bo chciała się jeszcze, mam pod świadomością, że ostatni kontakt z dzieckiem, że ostatni raz go może widzę, to że, że wy, wyjdę jeszcze raz, jeszcze raz go pościsnę, pożegnam z synkiem, bo nie wiem jak, do, do kiedy później będę miała się, mogła z nim zobaczyć.
Prowokację, żeby... Mhm.
Ale tego nie zrobiłam, bo, bo, bo od razu y, zorientowałam się, bo przypomniało mi się miesiąc, dwa miesiące wcześniej, jak takiego pana w tej samej placówce y, na ziemię rzuciła policja, wtargnęła policja, y, skuli w kajdany i pomyślałam sobie, że to właśnie będą chcieli zrobić, że, ja, że jak wyjdę z tego pokoju, bo nie na darmo jest otwarte na oścież te drzwi i okno, yy, że, żeby wzięli, że ja chcę porwać dziecko. Więc powiedziałam Justinku, yy, niedługo yy, się zobaczymy, Justinku, i nie wyszłam z tego pokoju, choć one na to liczyły.
Mhm. I teraz tak.
Wiem, jestem sto procent pewna, że tak było, że tak robią właśnie, yy, bo, yy, bo, bo uprowadzili mi dziecko, zabrali mi dziecko, wiedz, wiedząc, że, nie, yy, że bez, nie, nie miałam żadnych zarzutów, żeby do tego doszło.
No ale do prowokacji się nie udało. No tak, wyjaśnimy. No to ja wyjaśnię szybko, że chodziło o to, że po prostu nie było zarzutów i po prostu szukali po prostu, żeby prowokacje.
Ja, a robili,
To, to nasi...
bo uprowadzili mi dziecko natychmiastowo z, z, z werdyktem, że, że mi później zabierają do adopcji, a
To samo dzieje się w Polsce, tak, ja to już...
Żeby potwierdzić, tak.
Yy, później, później robili, że ja, że ja chcę, że ja biję dziecko, oskarżyli mnie o bicie dziecka, wycofali się z tego.
A to, to dojdziemy do tego, że i teraz tak.
A ja tylko wzięłam tablet, tabletki, dwie tabletki, które mi przepisał lekarz i, na, i później już.
No i to była podstawa, która nie była podstawą do odebrania i szukali po prostu.
I, i, i z tego powodu, z tego powodu mówią, że zabierają dziecko do adopcji na całe życie.
Dobrze, przejdźmy dalej, przejdźmy dalej, czyli y, odbywa się w międzyczasie przed tą rozprawą adopcyjną, bardzo ważną, y, która de facto no, być albo nie być, i jest w międzyczasie y, rozprawa, y, złożony pozew y, rozprawy apelacyjnej, tak? I rozprawa o kontakty.
To znaczy,
<clears throat> No.
tak. I właśnie, yy, bo ktoś mi podpowiedział, pan Roman Potralski, yy, wtedy przypuszczam, bo nie mam, tak, raczej tak, bo cały czas, by, cały czas, cały czas ten pan y, bardzo, bardzo, bardzo du- dużo mi pomagał, przy, żeby odzyskać.
Mhm. Już nie pamiętasz normalnie. Mhm. Mhm.
Pisał do ministerstwa, do, do, do prezydenta, do, do Ziobry, do Dudy, do, do wszystkich z ministerstwa. Pisma, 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 tysiące pism. Bardzo dużo mi pomagał, bardzo dużo spędzał czasu, żeby, żeby y, ministerstwo się za...
Znaczy do Ziobry w tym czasie, tak? Czy Wójcika?
Cały czas, y, pomimo to jak miałam panią...
Czy Wójcika? Ziobry czy Wójcika?
Do wszystkich.
Aha.
Do wszystkich.
Bo ministrem chyba był wtedy Wójcik, czy, czy, czy dobrze rozumiem?
Minister, tak, ministrem wtedy, bo to minister Wójcik właśnie sprzedał moje dziecko.
Aha, dobrze. No dobrze, no to później dojdziemy do tego.
Bo to, bo to po pięciu latach zdobyłam dokumenty i w dokumentach y, y, dopiero...
Dobrze, ale idźmy po kolei. Yy, czyli jest ta y, rozprawa w międzyczasie o kontakty i tu jest odroczona ta rozprawa y, na następnej...
Tak, bo pan Roman Potrafski mi, mi podpowiedział, że oni to zrobili bezprawnie, że, że zrobili order, że mi dziecko zabierają i później chcą do adopcji i dali mi wyraźnie pięć ostatnich spotkań, że ja mam, dopóki nawet y, nie dochodzi jeszcze do tej rozprawy o adopcję, to ja mam y, cały czas prawo do kontaktu, żeby widywać się z dzieckiem, zanim cokolwiek dalej oni chcą.
Y, dobrze, ale skupmy się, skupmy się do, na tym.
Więc wystąpiłam szybko o, o kontakty z dzieckiem do sądu w Chelmsfordzie.
I tu jest odroczona rozprawa, a na następnej odpowiedź negatywna, dlatego że w międzyczasie był złożony yy, o apelacyjny, tak?
Tak, da, dali termin.
Dobrze rozumiem?
Tak, bardzo dobrze.
No, to przechodzimy dobrze, to, to dziękuję, dziękuję się, <laughs> dziękuję, że, że coś tam skumałem, mimo miałem mało czasu.
Tak, i, i, i jak była, doszło do rozprawy o, o kontakty z dzieckiem, e, sędzia powiedział, że e, e, na następny miesiąc jest przełożona ta, ta, a, a bo czekał na tą apelację, czy będzie odrzucona, czy nie.
Czyli dwa tysiące, bo czekał na tą apelację.
No oczywiście była odrzucona, bo już jak weszła na tą drugą y, rozprawę o kontakty, panie Social Service miały, bo dwa dni przed tą rozprawą o kontakty y, przyszło do mnie do domu powiadomienie, że odmowa jest.
I została odrzucona apelacyjna. No i wtedy Z automatu negatywna.
One miały to już w ręku tam i były zadowolone, uśmiechnięte, że kontaktów nie będzie.
I wtedy już,
No i tak było.
no i wtedy negatywna. No to, to samo dzieje się w Polsce. Teraz przechodzimy dalej. Sprawa adopcyjna dwa tysiące osiemnaście i teraz, yy, no teraz o tej sprawie, yy, aha, i tu jest yy, kilka spotkań, tak? Nie, yy, było, a nie, te kilka spotkań to już było wcześniej, przepraszam.
Nic nie szkodzi.
Yy, odwołanie do High Court.
<laughs>
Yy, to było przed sprawą adopcyjną?
To znaczy była, y, po, po zrobionej adopcji szybko odwołaliśmy się, zro-, zrobili order adopcyjny, co ja, ja się nigdy nie zgadzałam na żadną adopcję i to było na, na końcu powiedziane przez prawniczkę, że pani...
Aha, czyli sprawa adopcyjna i już jest... Mhm. I potem jest odwołanie do High Court, yy, czyli wyższego sądu, tak, jakiegoś.
Tak, aplikacja odwołanie y, do High Court, odwołanie się od tej decyzji, o tym orderze adopcyjnym, co zrobili.
Mhm, mhm.
I sąd High Court właśnie odrzucił, bo dlatego, bo właśnie jak miałam te kontakty w tym czasie, jak występowałam, to odrzucił, tak?
I tam było, że, yy, bo ja sobie zaży, zarzuciłem, yy, tak, ale zapisałem, że, że tam było mniej więcej, że, że, że mało wizyt w Polsce, coś takiego.
Odrzucił. No i później tak, ta, e, odrzucił na e, dwa zdaniach, e, napisali uzasadnienie, że mój synek nigdy nie miał wizyt w Polsce i jakieś tam jeszcze jedno, co akurat mam bardzo dużo dowodów na to, że mój synek prawie, tak, także miesiąc, nie, miesiąc, czy moja rodzina, liczna rodzina,
Co jest nieprawdą, bo to są filmiki, yy, filmiki są na, na pani profilu, ale one są nawet na profilu twoim, tak? I, i rozmawiałem jeszcze, przepraszam, jeszcze chciałem powiedzieć to, że ja rozmawiałem z członkiem rodziny, konkretnie z mamą pani Brygidy i ona pokazywała tak samo dowody i mówiła o tym, że były właśnie nawet częste, bo z tego co, co po prostu, żeby było, chyba z tego co mówiła, że dwa razy w roku oni jeździli do Anglii i dwa razy dziecko przyjeżdżało, czyli, czyli po prostu i całe wsparcie rodziny cały czas, no i, i, i chcieli po prostu tą adopcję, yy, ten, czyli to było znowu kolejństwo, kolejne kłamstwo, tak?
w ciągu roku było mnóstwo y, odwiedzin i, i ja z synkiem w Polsce i, i rodzina do Wielkiej Brytanii. Tak, to akurat y, na takiej podstawie, bo, wiedzie, bo, bo ja przypuszczam, że High Court wiedział, że już nikt mi nie pomoże, więc sobie napisali y, jakieś suche takie.
I później jest takie coś, że, yy, że, że, że po prostu, bo tu jest ten zakaz yy, tych spotkań automatycznie.
Czyli, znaczy chcę podkreślić, że to, co, y, że oni odrzucili to, jak chciałam się odwołać od tej, y, że zrobili tą ad, nielegalną adopcję, to sędzia dwa lata później, jak doszło do rozprawy, ale to później y, my dojdziemy do tego, że sędzia nawet potwierdził na tej rozprawie późniejszej, że, że jednak y, bezpodstawnie odrzucili, że jednak powinni wtedy już rozpatrzyć, y, bo tą nielegalną adopcję.
No. No to dojdziemy, że nie mogli tak zrobić. No. I teraz tak, ty, ty już
To